Cześć! Czy zastanawiałeś się, jak przyspieszyć tworzenie modelu trzy D na podstawie schematu elektrycznego? Mam na imię Piotrek i opowiem Ci dzisiaj o zaletach integracji programów SOLIDWORKS i SOLIDWORKS Electrical. Zapraszam! Jedną z największych zalet pracy w programie Electrical jest możliwość zdecydowanego przyspieszenia w wykonywaniu modelu C A D za pomocą programu SOLIDWORKS. Integracja tych dwóch programów pozwala na komunikację w czasie rzeczywistym pomiędzy projektantami schematu elektrycznego oraz konstruktorami tworzącymi model trzy D. Z jednej strony wszelkie informacje o zmianach nanoszonych na schemat elektryczny są natychmiast widoczne przez konstruktorów, z drugiej projektant elektryki może kontrolować postęp w tworzeniu modelu C A D. Możliwe jest to dzięki temu, że oba oprogramowania korzystają z jednej bazy danych, w której komponentom elektrycznym dodawanym do schematu elektrycznego możemy przypisać nie tylko symbol elektryczny, ale również model trzy D używany do tworzenia projektu C A D. Przyjrzyjmy się, jak działa w praktyce praca współbieżna w SOLIDWORKS oraz SOLIDWORKS Electrical na przykładzie uproszczonego schematu elektrycznego i modelu, który powstał na jego podstawie. Na modelu naszego urządzenia znajdują się obecnie cztery wyłączniki, oznaczone na schemacie elektrycznym symbolami od Q jeden do Q cztery, dwa styczniki K jeden i K dwa oraz zaciski. Przejdźmy do schematu elektrycznego. Mamy tutaj symbole odpowiednio wyłączników, styczników oraz zacisków. Dodajmy do naszego schematu jeszcze jeden stycznik. Skorzystamy z opcji Kopiuj z użyciem punktu wstawienia. Stycznik K trzy został dodany do drzewa komponentów. Obecnie jest reprezentowany w naszym projekcie jedynie za pomocą symbolu elektrycznego, który właśnie wstawiliśmy na schemacie wielokreskowym. W przeciwieństwie do stycznika K jeden, który jest reprezentowany przez dwa symbole wielokreskowe oraz przez model trzy D wstawiony w programie SOLIDWORKS. Wszystkie te informacje możemy łatwo odnaleźć, przeszukując drzewo. Przejdźmy zatem do programu SOLIDWORKS i dodajmy model stycznika K trzy. Dodawanie komponentów do modelu trzy D występujących w projekcie elektrycznym jest niezwykle łatwe. Zamiast szukać modeli aparatów elektrycznych w folderach, przechodzimy wygodnie przez kolejne elementy w drzewie i dodajemy je do projektu za pomocą prawego przycisku myszy.
Sprawdźmy również, w jaki sposób usunięcie komponentu ze schematu elektrycznego wpłynie na model C A D. Przyjrzyjmy się modelowi wyłącznika Q jeden, a następnie wróćmy do schematu elektrycznego. Dodanie modelu stycznika K trzy można zauważyć w drzewie komponentów. Usuńmy wyłącznik Q jeden ze schematu elektrycznego. Widać, że model wyłącznika natychmiastowo znika z projektu C A D. Nie jest on jednak całkowicie usuwany, a jedynie ukrywany, co może uchronić nas przed usunięciem istotnych wiązań i zależności dotyczących złożenia. Ukrycie modelu jest klarowną informacją dla konstruktora, że komponent elektryczny zniknął ze schematu. Ukryte komponenty możemy z łatwością podejrzeć za pomocą opcji Wybierz ukryte. Nasz uproszczony model urządzenia jest już gotowy. Wyznaczmy automatycznie trasę przewodów. Przewody mogą być generowane za pomocą szkiców trzy D lub wyciągnięcia po ścieżce na podstawie połączeń wynikających ze schematu elektrycznego. Jeżeli w pobliżu ścieżki przewodu będzie znajdowało się korytko kablowe, przewody automatycznie zostaną przez nie poprowadzone. Podsumowując, połączenie programu SOLIDWORKS oraz SOLIDWORKS Electrical pozwala na równoległą pracę przy tworzeniu schematu elektrycznego oraz modelu trzy D, co zdecydowanie przyspiesza tworzenie dokumentacji.